Z obszernego działu varsavianistycznego, do którego zaglądamy z pewną regularnością, wyciągamy dziś kompletny egzemplarz dzieła Juliana Bartoszewicza w bardzo dobrym stanie. Zatytułowana Kościoły warszawskie rzymskokatolickie opisane pod względem historycznym, książka historyczna z tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku zawiera dwadzieścia cztery drzeworyty poza tekstem przedstawiające wizerunki kościołów oraz bardziej znaczących nagrobków, które rytował Michał Starkman. Drzeworyty towarzyszą opowieściom o dwudziestu czterech głównych warszawskich kościołach rzymskokatolickich, historią ich powstania, zgrabnie opowiedzianymi przez autora. Bartoszewicz był historykiem, encyklopedystą i slawistą. Jako stypendysta Królestwa Polskiego studiował na Wydziale Historyczno-Filologicznym Uniwersytetu Petersburskiego. Kłopotów narobił sobie artykułem w Bibliotece Warszawskiej. Cenzura uznała jego artykuł o Helenie Iwanownie, córce Iwana trzeciego i żonie Aleksandra Jagiellończyka, za sprzeczny w swej wymowie z rosyjską racją stanu i cały nakład Biblioteki Warszawskiej został skonfiskowany i zniszczony z tego właśnie powodu. Pochodził ze szkoły historycznej Lelewela. Uważał, że zadaniem historyka jest zbieranie faktów historycznych i niezwykle skrupulatne ich opracowywanie. Był niezwykle pracowitym historykiem. W słynnej encyklopedii Orgelbranda opublikował blisko tysiąc trzysta haseł. Zajmował się badaniami słowiańszczyzny, polskiego średniowiecza oraz osiemnastego wieku, a także Warszawą. Był autorem książek Hetmani Polscy Koronni i Wielkiego Księstwa Litewskiego, Poglądy na stosunki Polski z Turcją i Tatarami, Znakomici mężowie polscy w wieku osiemnastym, wizerunki historyczne. Piękne wydanie posiada złocone napisy i tłoczenia na grzbiecie. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów książki i inne obiekty polskie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Varsaviana, architektura i książki z grafiką.